Cześć! Chciałem sobie zbudować reduktor, który będzie mi napędzał dalej mechanizm. Dlaczego go chciałem zbudować? Ponieważ mój silniczek kręci się za szybko, potrzebowałem mniejszych obrotów. Jakie miałem założenia? Ma być możliwy do wydrukowania, brak skomplikowanych części. Nie jestem najlepszy w drukowaniu trzy D. Nie chciałem przekładni planetarnych drukować, bawić się w spasowanie tego, tylko prościutki układzik, po prostu cztery koła zębate, z czego dwa spięte ze sobą, więc w ogóle prościutko pięć do jednego redukcja i ma być możliwy właśnie do połączenia z tym silniczkiem opcjonalnie. Podgląd do środka chciałem i mieć w miarę odsłonięte koło wyjściowe, możliwe łatwe połączenie dwóch krańcówek, więc no już co jest w miarę proste do domyślenia się, robimy dużo dziurek do mocowania dodatkowych elementów, brak użycia rdzewiających elementów. Pierwsze co zrobiłem, odpaliłem sobie Gear Generator i chciałem tutaj pominąć, wiadomo, nasz najgorszy element projektowania przekładni, czyli korekcję uzębienia, więc dobrałem sobie wszystko tak, żeby mi w miarę pasowało. Miałem pięć do jednego redukcję, czyli wpisałem sobie tutaj pięć, chciałem uzyskać jedyneczkę. Tak sobie to dobierałem, żeby w miarę fajnie to wyglądało i działało do tego. Więc po kolei miałem tutaj szesnaście zębów, trzydzieści dwa zęby, tutaj miałem już czternaście, a tu miałem trzydzieści cztery. Nawet jestem zadowolony z tego, że udało się to tak dobrać. Wybrałem sobie jako kąt przyporu dwadzieścia, a nasz moduł jako dwa i pół, żeby to było w miarę duże do wydrukowania na drukarce. Użyłem sobie też do tego Gear Generatora w wersji drugiej. Bardziej mi on przypadł do gustu. Już tutaj miałem fajnie wszystko czytelne, dla mnie bardziej jest jednak to niż tamto, z czego mam tutaj też fajne przykłady. Też zastanawiałem się właśnie nad tym przekładnią planetarną, ale porzuciłem to, uznając, że jest to za trudne do wydruku dla mnie jeszcze. Moduł dwa i pół, ilość zębów szesnaście. Wszystkie tutaj przekładnie tak samo sobie zamodelowałem, aż dwie. Przypomnieć sobie chciałem, jak to się powinno narysować, wiedząc, że korzystałem kiedyś z takiego oto tutoriala na internecie, jak to wszystko pozapisywać, to odpaliłem sobie stare kołko zębate i zmodyfikowałem je odpowiednio tak, żeby mi pasowało. Powstało mi takie oto koło zębate. Są tutaj wprowadzone równania, tak jak w tamtym tutorialu. Moduł dwa i pół, liczba zębów szesnaście, alfa dwadzieścia stopni, czyli nasz kąt przyporu. I tutaj widać właśnie, jak sobie do tego pierwszego szkicu wszystko powrzucałem. Szerokość wyrębu też mam tutaj policzoną.
I tak, żeby to pokazać, to odpalimy sobie tutaj szkic. No widać właśnie, mamy naszą średnicę podziałową, szerokość wrębu. Nasza ewolwenta jest zadana tymi oto równaniami odpowiednio. Tutaj jest z plusami do góry, z minusami w dół. To jest ważne, żeby się nie pomylić, bo my będziemy tutaj wycinać ten element, a nie wyciągać. Ponieważ pierwsze co zrobiłem to wyciągnięcie, a drugie to mamy wycięcie dokładnie naszego elementu. Ale możemy sobie to zobaczyć. No właśnie, w ten oto sposób jest to zrobione. Zamodelowałem sobie też wszystkie pozostałe zębatki. Jak zrobiłem obudowę, nie będę pokazywał, ponieważ jest to bardzo prosty element. W sumie zwykłe tutaj nasze wyciągnięcia, po prostu dwa aż. Osobno zrobiłem tulejkę mocującą silnik. Silnik jest tutaj wciskany. Musiałem trochę poprawić ją w środku papierem ściernym, bo niestety mi plastik się za bardzo rozszerzył, mimo że zostawiłem sobie margines błędu. No i tak, miałem tutaj zamodelowane też nasze wałeczki wyjściowe. Wałeczki wyjściowe po wydrukowaniu, no to wyszły bardzo słabe. Jeden się ułamał tuż przy tym, jak odklejałem wydruk. Drugi został, ale no jak to wszystko ruszyłem, to też odpadł. Jedynie ten na kole wyjściowym został. I w sumie potem dotarłem do takiego wniosku, że ten też bym w sumie urwał i tutaj zrobił jako wyjście śrubę. I tak, zamocowałem silnik, zamocowałem to wszystko w tej przekładni i nasz reduktor zyskał tutaj niestety po urwaniu się tych dwóch wałeczków dziurę. Przewierciłem to, wsadziłem tutaj śrubę pasowną. Ona ma, wiadomo, element taki bez gwintu. Ten element bez gwintu wystawał mi za daleko, więc wziąłem narzynką, naciąłem gwintu dalej, żeby się udało to wszystko fajnie skręcić. Po skręceniu tego podłożyłem jeszcze podkładeczki, żeby odpowiednio dodać tam odpowiednie luzy między tą obudową a naszymi zębatkami. No i to uruchomiłem. Jak to uruchomiłem, to zauważyłem, że plastik zaczyna się odłamywać, ale to było tylko początkowe. Po prostu niedokładnie było wydrukowane, zostały jakieś takie różne szwy, zostały różne naddatki niestety z tego. Dotarło się trochę, wiadomo, dalej hałasuje, ale przekładnia działa. Co bym tutaj jeszcze dalej pozmieniał?
No to jest fajne, że tutaj jest skręcane to razem, te dwie nasze zębatki, ale mógłbym to też wydrukować jako jeden element. Wtedy pominęlibyśmy to, że jest tutaj skręcone. No, jednak mogłoby to być osłabione ze względu na to, że przyleganie warstw do siebie mogłoby nie być najlepsze. Jest to jeszcze do sprawdzenia. No takie choroby wieku dziecięcego każdego projektu to jest właśnie to, że tu się wyłamały te wałeczki, trzeba było śrubę dorobić. Dalej, tutaj przy wydruku plastik skurczył mi się, rozszerzył, nie wiem jak to określić, zrobiłem chyba za mały ten niestety wypust tutaj z tego i średnica siedem przecinek dziewięć się okazała być za małą i mi to lata w łożysku, które tutaj jest. Chyba następnym razem wydrukuję to po prostu bez tego elementu, zamontuję w tym śrubę, zrobię nacięcie tutaj na łebek, żeby nam ta śruba tutaj wychodziła i będzie ona po prostu moim elementem wyjściowym, tak to nazwijmy, wyjściem z tego reduktora. Co bym jeszcze tutaj poprawił? To, co tutaj jest, co trzyma nam to łożysko, pękło mi przy wciskaniu łożyska. Jest to wina tego, że najprawdopodobniej warstwy gdzieś w wydruku źle się skleiły. Ja przy nacisku po prostu naruszyłem to, no i pękło. Trzeba by to zrobić po prostu większe i grubsze, ale to też byłoby kosztem plastiku. Cała obudowa moim zdaniem jest nawet trochę za duża, jak na to. Można by ją troszkę zmniejszyć. Ewentualnie, jeśli bym zmieniał te dwie zębatki u góry, no to mam po prostu więcej miejsca na nie. Tylko musiałbym wtedy dobrać odpowiednio tutaj odległości tych naszych osi, żeby mi się to zgadzało. Co udało mi się zrealizować? No tak, wydruk wyszedł, jest wszystko, działa. Czy jestem z tego zadowolony? Tak, ale poprawiłbym ustawienia slicera. Redukcja, czy jest odpowiednia? Pasuje mi. Pominąłem korekcję uzębienia, co jest w sumie dużą zaletą tego, że nie musiałem tego liczyć. Czy jest możliwe do połączenia? Tak. Wklejony mamy wałek, wciśnięty mamy silniczek w tulejkę, która go mocuje. Czy zrealizowane jest to założenie opcjonalne jako podgląd? Podgląd jest możliwy. Fajnie wszystko wyszło. Można sobie zobaczyć, jak wszystko się rusza w środku, kręci. Łatwe połączenie dwóch krańcówek. Tak, zrobiłem sobie sześć otworów do skręcenia śrubami naszego reduktora, z czego trzy są w okolicy naszego koła wyjściowego.
Więc bez problemu krańcóweczki zamocujemy. Brak użycia rdzewiejących elementów. Niestety śruba skręcająca nam tę obudowę oraz robiąca jako nasz wał, na którym są osadzone te dwa koła zębate, które w sumie są złączone ze sobą, no to jest elementem rdzewiejącym, tak samo nasze łożysko. Więc już porzuciłem te ostatnie opcjonalne założenia.